Dobra, to jest wstęp. Zapraszam do filmu Wygłupy Konrady i Mati i Reusze. Jestem sobie z Konradem i z Matim na Zacho. To równie dobrze mogę jakiś backstage nagrać. Teraz oni robią poradnik do Showita. Później tam chyba do Hilla mają robić. Nie wiem. Jak myślicie, co to może być za sztuka walki? Cyk. Cyk. No ale tyłem do przeciwnika się odwracać to niebezpiecznie chyba.
Ginamy kolana, jest różnica z tej pozycji, pyk, łapiemy.
Poradniczek można się spodziewać na forum kiedyś. Nie wiem kiedy. Kiedyś na pewno.
<laughs> To ma tak.
Cyk, jabłuszko. Będziemy pływać.
Bądź. Dobra, dzwonię do Jungena.
Musimy się... To jest za tym. Masz tu jakieś to jest. Nie.
Halo, Junga?
Mam go na fejsie.
To jest już tu.
Możesz pokazać widzom.
No jak tu nic nie widać.
Pokaż dla widzów.
Oto pokazuję widzom. <laughs> Widzą czy nie widzą? <laughs>
Ej, normalnie, ej, normalnie wyobraź sobie, tak jak na Woodcamp jedziesz i wynajmujesz domki przy Woodcampie, to tu przyjeżdżasz, żeby pojeździć na basen. <laughs> Płacisz to, nie wiem, pięć złotych za ciepłą wodę, pięć za zimną i pięć za łóżko, no i jesteś.
To, to po co ci zimno?
Ten jak policja.
<laughs>
Ej, w razie czego?
Kurwa, chowamy się, chowamy się.
Nie, w razie czego mówimy, że szukamy duchów. Jest taka aplikacja.
Tak.
A
Jest
Jest coś takiego.
faktycznie.
Pokemony, mówimy, że Pokemony zbieramy.
No, albo Pokemony.
Kurwa, ale co?
Plac zabaw?
Nie no, coś tutaj wiadro, coś tutaj wiadro wali.
O kurwa, faktycznie.
Wiadro? No, może te skejciki. Kurwa, to ci, co przyjeżdżają za piątkę, mają wodę. <laughs> Napierdalają se tu wiadra. I chuj.
To jest spot na wiadro, w chuj.
Wiadro spot.
No, wiadrospot. Dobra, chodź, idziemy.
Nie podpuszczam cię, ale nie podciągniesz się.
To ja?
Ja czekam, aż mi się to spierdoli na łeb.
<laughs>
Y. Siłownia plenerowa.
I od razu wiaderko po ćwiczeniach. <laughs>
To przed, to się robi tak, że zasysasz się wiadro, w płucach ma, pompujesz, to
Oła.
Po to, żeby lepiej ci wjechało na łeb.
wypuszczasz potem.
No ale nie...
Ile jest liter w alfabecie? Odpowiedzi wpisujcie.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
<laughs> Ile jest?
Nie no, coś około dwudziestu pięciu.
Dwa, dwadzieścia, coś takiego.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć?
No, no, no.
Dobra, liczymy A, B.
Ja nie znam alfabetu.
A z polskimi znakami, czy nie?
Nie, bez, bo z polskimi to około trzydziestu nawet może być. dwadzieścia dziewięć bodajże.
Kto policzy dobrze w komentarzu, dostanie serduszko. Baseny to jest miejscówka. Baseny
To jest tajemnica!
Dobra, to wypipczę to. Nie powiem.
Pamiętam, że truje zrobiłem z tego dużego.
Gdyby nie to, nie?
A jak zaczynałem jeździć na deskorolce, nie wyobrażałem sobie wskoczyć na to na pięćdziesiąt.
A teraz bez problemu.
Teraz bez problemu.
Całkiem fajny murek, manual pad. Cyk, cyk.
Co, wysyłasz komuś?
Zjeżdżalnia dla odważnych.
A patrzcie, że tutaj w ogóle ktoś jeździł na tym, tym małym piździelcu pod.
Ej, to fajne. Tylko można u- głową jebnąć.
Po to masz kask. <laughs>
No widzisz, ale filtr.
Top trzech instagramerów w Polsce.
Top trzy filtry Konrada.
To jest mój ulubiony.
No to to jest top jeden, ale jeszcze są dwa inne, nie? Osobne.
A chyba Alien Rap.
<laughs>
Mhm. Ale to z inspiracji yy, Jungena.
Moim jest ten, co pogrubia, poszerza.
Na film?
Że White Putin?
A, tak się nazywa ten film?
Ale nie wiem, White Putin to ten mem był.
Nie, po prostu lubię po prostu, chyba indie po prostu jakiś film.
Mi się...
Harba.
Mamy deski, mamy kamery.
Oła, oła. Pawulonik piąteczka.
Pawlonik piąteczka.
A ja se wrzucę aparat na statywik. Tak myślę.
Ale super spot, podoba mi się.
Ja nie wiem, czy ja przejadę.
Top trzech manualarzy.
O! Dobra, zmiana perspektywy.
To się dopiero nazywa jazda w bowlu.
Tak. Jo! Jo! Ale fajne to jest.
Ale zdisował. Nie to chciałem!
Jest! Haj. Weź zatrzymaj i mi pokaż, proszę.
Ale stylowo.
Solia, na gasolia, gasolina, solia.
Jak się pan czuje po upadku?
Dobrze bym się czuł, gdybym był na rybach.
<laughs>
O, nie mam siły już teraz.
A ty oazę masz nawet. Ja.
A gdzie jesteśmy?
A?
Prawdziwa oaza!
<laughs> No pokaż.
Co to jest?
To jest zjeżdżalnia.
A gdzie jesteśmy?
Na basenie?
Czyli jaka powinna być zjeżdżalnia?
Z wodą. Wodna zjeżdżalnia.
Ja cię kręcę, ale leci.
Doleci. O.
Nie podpuszczam cię, ale dupskiem nie przeszoruję tego.
Co ty?
<laughs>
Ale daj. Ja idę na siłownię akurat teraz.
Tak na...
A ja idę zrobić te...
O kurde, nie zauważyłem tego. Kto zrobi pięćdziesiąt na tym?
O!
<laughs> Na który?
Idę coś...
Masz trzy, po... patrz, trzy poziomy tu i potem dwa tam.
Idę, idę się bawić. Idę po deskę. No chyba zaliczamy.
No nie, na, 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 dwie, na dwie nogi nie wylądowałeś. Pa, ja zrobię.
Lepiej niż ja zrobiłeś. Lepszy jesteś w zjeżdżonach.
Ja to jestem lepszy. Każdy jest najlepszy. Jesteś zwycięzcą. Będziesz diamentem.
O kurwa. Nie wiem, co mam zrobić.
Bo, borda na dwóch, pa. Na dwa. O. <laughs> I co teraz? <laughs>
<laughs> Jak stąd zejść? Ja może jakoś tak spróbuję przeskoczyć tym tak.
Nie da się. Salto w dół.
Deską mogę.
O, i wpadło do, do basenu. <gasps> Zaliczamy.
Ale jaki impuls ręką, widziałeś?
No tylko nie złapałeś. <laughs>
Ej, ale nigdy tak nie zrobiłem. Czekaj, nagraj to. Bo to jest najlepsze.
Dobra, dawaj.
Impuls ręką.
No ale czekaj, za blisko stoisz. No. O!
Dookoła świata. I jeszcze dalej.
Ała! Kurwo, miałem cię dobrze, ale... Ach. Miałem dobrze, to musiała się przekręcić.
Oto nasz zawodnik Mateusz Różnicki będzie wykonywał trik nollie flip. Czy mu się uda? No, nie bardzo.
Tak się źle wskoczyłem. Ała, kurwa!
Dasz radę, wierzę w to.
Ja wiem, co tam robię.
<laughs>
No znowu obiłem tego nosa, no kurczę!
Konrad, jakie jest top trzy wkurzających się skate'ów?
Wkurzających się skate'ów?
Tak, że im nie wychodzi.
No, miejsce pierwsze Mati.
Zrobił!
Zrobiłem tego nollie flipa.
No robiłeś.
A, ale brzydko dalej. <laughs> Brzydko, bo nie ciągnąłem go tak bardzo w dół, tylko jest taka strzała.
Nie, na nagraniu jest git.
Pochę.
Popa.
Kurwa, co tu? Jeszcze raz, bo to mi kurde... Ja! Możemy iść.
Dobra, koniec odcinka. To były wygłupy z Matim i z Konradem. Dzięki za oglądanie. Taki luźniejszy materiał. No i tyle, no. Zapraszam na Instagrama, na in-, do innych filmów, do subskrypcji. Elo.